Dzień dobry, moi drodzy. Każdy z Was, kto śledzi mój blog na Facebooku, a także moją stronę internetową i mój YouTube channel, wie o tym, że ja bardzo dużo uprawiam sportu i mój dzień zaczynam od medytacji, piętnastominutowej gimnastyki oraz piętnastominutowego joggingu. Robię ten jogging już od maja dwa tysiące piętnastego roku i udało mi się już dziewięć razy ma, przebiec odcinek, który jest tak długi jak maraton, czyli właściwie piętnaście minut sobie tylko biegam rano, ale mam za sobą już dziewięć maratonów. Dzisiaj zapytała mnie pewna pani, która zawsze spaceruje z pieskiem i obserwuje mnie codziennie przy moim piętnastominutowym bieganiu. Za... Pozdrowiła mnie i spytała się mnie, właściwie mogłaby mi pani powiedzieć, jak pani to robi, że pani tak codziennie biega? Zawsze jak chodzę z moim pieskiem rano, zadaję sobie to pytanie, co trzeba zrobić, żeby być takim zdyscyplinowanym. No i trochę porozmawiałyśmy sobie i tak dosyć zaintrygowało mnie to pytanie, bo zadałam sobie to na nowo. To samo pytanie, które ta pani mi zadała, zadałam sama sobie. Co spowodowało, że rozwinęłam dyscyplinę nie tylko do biegania, ale do tego, aby nie palić, do tego, aby uprawiać regularnie sport i do wielu różnych innych rzeczy. I teraz chciałabym się z wami tą refleksją podzielić. Jak udało mi się to zrobić? Pewnego dnia obudziłam się i stwierdziłam, że te rzeczy, o których zawsze myślę, że chciałabym je zrobić w życiu i chciałabym je kontynuować, chciałabym rozwinąć je pewne plany. Jeżeli będę to z dnia na dzień odkładać, to pewnego dnia obudzę się być może mojego ostatniego dnia mojego życia i cóż za żal, cóż za ból, cóż za rozpacz ogarnie mnie, kiedy pomyślę, że zmarnowałam tyle czasu, że nie ziściłam moich planów. A tylko dlatego, że nie chciało mi się rano ruszyć, że nie chciało mi się w południe ruszyć, że nie chciało mi się w ogóle ruszyć i że szukałam wymówek, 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 wymówek. I to są właśnie te wymówki, wymówki, których szukamy i które znajdujemy tak szybciuteńko, które powodują, że nie ruszamy się, że nie idziemy tą drogą, która poprowadzi nas do celów, jakie sobie wyznaczyliśmy. Tak naprawdę każdy z nas wie, o czym marzy, tak naprawdę każdy z nas wie, co chciałby w życiu osiągnąć. Ale na drodze do osiągnięcia tego celu, a musimy tą drogę przejść, niestety, ale na, może i na szczęście, to jest właśnie piękne, iść tą drogą do osiągnięcia celu, bo ta droga spowoduje, że rozwiniemy się niesamowicie i kiedy dojdziemy do celu, będziemy innym człowiekiem już niż tym, który ruszył. Jednak na drodze stoją właśnie te przeszkody, które nazywamy wymówkami.
Na przykład, o, dlaczego nie idę rano biegać? <clears throat> Jestem zmęczona, za mało spałam, na dworze jest zimno, na dworze jest ciemno, pobiegam dzisiaj, muszę wstawać, bo dzieci, noga mnie boli, dzisiaj jest piątek, zrobię przerwę i tak dalej, i tak dalej. Tych wymówek jest całe mnóstwo. Ach, czytałam w gazecie, że coś tam, bieganie jest niezdrowe, czy no, możemy sobie tutaj naprawdę setki takich wymówek wymyślić. Ale to wymyślanie wymówek to jest zmarnowanie energii, bo tak naprawdę cały czas kręcimy się wokół jednego tematu. Jak to zrobić, żeby sumienie mnie przestało boleć? Jak to zrobić, żeby moja wewnętrzna, mój wewnętrzny głos, który mi mówi wstań i zrób to, wstań i zrób tamto, podążaj za tym celem, uczyń tą rzecz, abyś mogła dążyć do twojego celu. Tak naprawdę te wymówki są tylko po to, aby, że się tak wyrażę, zabić głos tego naszego wewnętrznego sumienia, czy tego wewnętrznego wyższego ja, który mówi idź tą drogą, idź, idź. Jedno musimy wiedzieć, to wewnętrzne ja, czy może lepiej powiedzmy to wyższe ja, nigdy, nigdy, nigdy nie ym, przestanie nam szeptać do ucha tego, co mamy tak naprawdę robić. Nigdy nie przestanie nam szeptać, co mamy poczynić za kroki, aby osiągnąć sukces w życiu i szczęście. Ale jeżeli my ten głos będziemy cały czas zabijać różnymi wymówkami lub nawet innymi rzeczami, to ten głos będzie coraz większy, a nawet posunie się do bardziej drastycznych ruchów. Na przykład wydarzy coś się w naszym życiu, co zmusi nas do tego, aby pewne ruchy poczyniać. Ale czyż musimy coś robić dopiero wtedy, kiedy stanie się jakaś tragedia? Czy nie lepiej od razu robić po prostu z czystym sumieniem i fajnie? Na przykład uprawiać codziennie sport, przestać palić papierosy, rzucić niezdrowe produkty żywnościowe i jest jeszcze mnóstwo innych rzeczy, czyli tych planów, które każdy z nas zrobi, robi sobie. Ale te wymówki, co zrobić z tymi wymówkami? Dobrą metodą, aby pozbyć się wymówek, jest spojrzenie na siebie, tak jak ja wtedy spojrzałam na siebie <clears throat> tego ostatniego dnia swojego życia. Czego będziemy wtedy żałować? Co będzie nas tak strasznie boleć? Dlaczego wtedy będziemy mówić, czemu ja wtedy nie wstałam z łóżka, czemu się nie ruszyłam, czemu nie podjęłam pewnych kroków? Chyba nie chcemy już tego strasznego bólu cierpieć. Lepiej wstać i lepiej robić coś. Dążyć za swoimi celami. Na przykład, tak jak powiedziałam, o, codzienne bieganie. Ale te wymówki nie są tylko tymi próbami uspokojenia czy zabicia tego głosu naszego wewnętrznego, wyższego ja. Są one też znakami tego, jakie tak naprawdę bariery są u nas w głowie, a tymi barierami są nasze programy, to jak zostaliśmy zaprogramowani już jako dziecko. Przypominam, że mózg dziecka operuje na tak zwanych falach alfa i te fale są podobnymi do fal hipnotycznych. Mózg nie ma jeszcze rozwiniętego tego, tej części, gdzie znajduje się tak zwana świadomość lub też tej części mózgu, która właśnie jest odpowiedzialna za świadomość. Dziecko wykonuje wszystko w takim nieświadomym stanie, ponieważ jego mózg nie jest jeszcze na tyle rozwinięty, nie jest w stanie być świadomy. Ta świadomość musi dopiero rozkwitać. Ale w tych pierwszych latach życia dziecka dziecko jest podatne całkowicie na wszystkie programy. To jest tak jak gdyby biologiczny komputer, ten mózg i w ogóle cały organizm. I ten biologiczny komputer można zaprogramować jak chce. I każdy z nas zna te programy, które wpajano nam jako dzieci. Na przykład takim programem było kiedyś bardzo popularne stwierdzenie, że dziewczynki nie potrafią yy, matematyki, nie rozumieją matematyki, albo że kobiety nie myślą logiczne, logicznie. Albo to dzisiaj lecący program na całym świecie, że kobiety są mniej wartościowe od mężczyzn, nie potrafią podejmować decyzji, ponieważ, jak już powiedziałam, nie potrafią logicznie myśleć. To jest taki program, który wcale się nie zgadza i wcale nie jest prawdą. Ale tych programów jest mnóstwo w naszym organizmie, w naszym ciele, w naszym, w naszej głowie. I te programy pokazują nam się przez na przykład wymówki. To wyższe ja mówi nam, zrób to i tamto, to jest dla ciebie dobre, ale program mówi nie. Co tkwi za tym programem? Za tym programem tkwi jedna najważniejsza rzecz. Brak wiary w samego siebie. Dlaczego myśli sobie ten człowiek, który nie wierzy w samego siebie, mam zacząć jakieś yy, przedsięwzięcie, jakieś przedsięwzięcie, skoro i tak, i tak to przedsięwzięcie nie będzie zakończone sukcesem. Dlaczego? Tak naprawdę ten człowiek nie wierzy w siebie, a więc nawet nie zaczyna. Wyszukuje jakichś sobie wymówek, bo brzydka pogoda, bo pada deszcz, bo noga mnie boli. A tak naprawdę to jest to ten brak wiary w samego siebie. Dlatego za każdym razem, kiedy znajdujemy wymówkę, musimy sobie uświadomić, to znowuż życie pokazuje nam, jak wiele potrzebujemy jeszcze wiary w samego siebie, wiary w nasze własne siły. Wczoraj, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale mam też ym, YouTube channel, gdzie robię filmy z moich podróży. Postanowiłam kupić sobie taką latającą kamerę, którą będę filmować różne krajobrazy z góry. I pewna osoba, której to powiedziałam, powiedziała do mnie, ale przecież ty nie umiesz się obsługiwać taką kamerą. Po co masz to kupować? Przecież nie potrafisz się obsługiwać. I trudno mi było znaleźć naprawdę w tym momencie jakiś argument, aby tej osobie uświadomić, że oczywiście, że ja nie potrafię się obsługiwać taką latającą kamerą, ale dopiero wtedy, kiedy ją kupię, będę mogła to robić. A więc learning by doing.
Jest to taki sam argument, kiedy ludzie mówią na przykład nie rób tego i tego, bo jeszcze tego nigdy nie robiłeś. Oczywiście, tylko i wyłącznie wtedy mogę się czegoś nauczyć, jeśli to wykonuję. Tylko w ten sposób mózg naprawdę dobrze uczy się pewnych struktur. Ale jak często my nie zaczynamy pewnych projektów, bo, bo twierdzimy, że nie wiemy jak, bo nie jesteśmy perfekcyjni w tym, bo tego nie umiemy. Ależ oczywiście, że nie umiemy. Dlatego musimy to robić. I to są właśnie takie argumenty, które pokazują nam, jak dużo programów powoduje, że ludzie nie zaczynają projektów, że nie startują z pięknymi pomysłami, bo tak naprawdę nie wierzą w samych siebie. A dlatego, że ich programy nauczyły ich: jesteś słaby, jesteś bezsilny, nie dasz sobie rady, nie próbuj nawet, szukaj pomocy, oparcia i uzależnienia od innych ludzi. Jesteś za słabym, za słabym indywidualnością. Nie jesteś nawet wart tego, aby stać na własnych nogach silnie i robić rzeczy, których jeszcze nikt nigdy nie robił. Te programy, jeżeli uda nam się odkryć te programy, jesteśmy w stanie te programy dać, wciągnąć do naszej świadomości, uświadomić je sobie. I wtedy dopiero mamy tą szansę, aby te programy przeprogramować na takie programy, jakie chcemy. Każda myśl, która powoduje, że się świetnie czujemy, jest dobrą myślą. Każda myśl, która powoduje, że się źle czujemy, jest złą, jest iluzją, jest złą myślą. A więc spójrzmy wszyscy na nasze życie pod kątem tego, co chcielibyśmy robić, o czym nasze wyższe ja mówi, zrób to, zrób to, zrób to i jakich wymówek szukamy. Ponieważ każda z naszych wymówek będzie szansą, aby odkryć to, za, co za tą wymówką tak naprawdę stoi, tą wymówkę przeprogramować lub ten program w ogóle przeprogramować na fajny program, na program, który nam pomaga. Wszystko, co powoduje, że człowiek się rozszerza, rozwija, idzie w górę i wszystkie kierunki rozprzestrzenia się, jest dobre. Wszystko to, co powoduje, że człowiek się kurczy, że człowiek się zamyka w sobie, że człowiek zamyka w sobie swoje zdolności, przestaje coś robić, wszystko to jest złe. A teraz życzę Wam przepięknego, wspaniałego dnia. Być może uda Wam się dzisiaj jakieś fajne, tak naprawdę fajne wymówki, tylko fajne dlatego, bo są one szansą, aby odkryć programy. A więc uda Wam się być może dzisiaj znaleźć kilka wymówek. Jeżeli je znajdziecie, spójrzcie na nie pod kątem tego, jak można z tymi wymówkami posprzątać i zmienić je poprzez zmianę tego programu, który te wymówki trzyma przy życiu. A jeżeli ta bariera się zgubi, przestanie istnieć w naszym życiu, to nagle, nagle będziecie mieć tak strasznie wiele siły i wtedy nie będzie żadnych problemów z robieniem rzeczy, na które tak naprawdę każdy z nas ma ochotę. Trzymajcie się.